Słuchajcie, u nas jest dzisiaj ile stopni?
7.
Odwala nam palma i lecimy. Nie wiem. Kurwa, naprawdę nic nie widzę. A jeszcze będzie papier do tego bukietu, nie?
No tak.
Kuźwa. Ja się uduszę czasem. Może ktoś coś mówić?
Może ktoś coś mówić? Nie ma tu nikogo.
Oj, spadła, nie? Jedna?
Jedna spadła.
Kurde.
Dobrze tam.
Ta już nie będziemy mogli sprzedać klientowi, bo spadła. Ale na papier spadła.
Jeszcze masz dwie na stole. Dobrze?
Jest dobrze.
Na wprost.
Dobra. A ty mi nie miałaś podpowiadać.
Już są wszystkie róże, nie?
<laughs> Co specjalnie zrobiłam. Wiesz, trochę było napięcia. Sznurek mam, bo sobie ukroiłam. I tak, raz, dwa. Kładziemy. A wystaje mój duży nos czapki?
Nic nie widać.
Mnie zawsze chłopacy mówili, że mam wielką krokiew. Ja nie wiem, czy ja to zrobię. Chyba nie. Cicho. A ty, kutangu.
Nawet jak ma zamazane oczy, <laughs> to pewnie trafi.
Zamazane oczy ma. Oj, bo mamy go za słabo związane. Zobaczymy zaraz go. Także faceci, bójcie się w nocy. Wszystko, co odstaje, obcinam. <laughs> Dobra. Gdzie?
Jest.
Patrz, skubany! <laughs> Dobra, robimy kawę. Miłego dnia wam życzymy.